Jeśli chcesz dokonać analizy treningu, wejdź w zakładkę Treningi. Następnie Analiza. Treningi. Wybierz jednego lub dwóch zawodników do analizy. Określ zakres czasowy analizy. Na koniec wybierz, jaką analizę chcesz przeprowadzić. W przypadku ogólnej analizy, możesz wybrać dowolną ilość danych do analizy. Pamiętaj, że niebieskim kolorem zaznaczone są dane dodane przez SwimApp, natomiast w czarnym kolorze są wszystkie dane dodane przez użytkownika. Wybierzmy zakres nieokreślony. Pierwszy, drugi, trzeci. Wybierzmy ćwiczenia na lądzie, gumy do delfina, do kraula, skakanka, Spiderman i burpees. Wybierzmy style. Delfin, grzbiet, kraul, styl. Na dole widzimy tabelę ze wszystkimi danymi, które zaznaczyliśmy. System przedstawia pokonany dystans oraz procentowy udział danego dystansu we wszystkich ćwiczeniach, które polegały na pokonaniu dystansu. Jeśli chcemy analizować ćwiczenia, które wykonywane były w określonym czasie, musimy kliknąć przycisk Czas. System pokaże łączny czas pracy danym ćwiczeniem oraz procentowy udział we wszystkich ćwiczeniach wykonywanych na czas. Jeśli chcemy analizować ćwiczenia, które wykonywane były z określoną ilością powtórzeń, musimy kliknąć przycisk powtórzenia. System pokaże sumę powtórzeń danego ćwiczenia oraz procentowy udział we wszystkich ćwiczeniach, które polegały na wykonaniu określonej ilości powtórzeń.